Szczęść Boże. W dzisiejszych czasach bardzo modne stało się powoływanie na Apokalipsę, na inne te przepowiednie mówiące nam o czasach ostatecznych. Zapomina się bardzo często, że Apokalipsa jest przesłaniem nadziei, przesłaniem zwycięstwa. Ponieważ te wszystkie rzeczy, które się wydarzą, te złe rzeczy z punktu widzenia człowieka, doprowadzą do zwycięstwa naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlaczego Apokalipsa jest taka ważna? Ponieważ Apokalipsa, to przesłanie zostało przekazane świętemu Janowi. To jest ten apostoł, który do końca był przy swoim mistrzu, aż do śmierci na krzyżu cały czas. On nie uciekł, jedyny. A więc ten przekaz jest bardzo ważny. Ale te zainteresowanie ludzi apokalipsą, antychrystem, tymi przepowiedniami jest traktowane wybiórczo, bardzo wybiórczo. Po prostu bierze się ze wszystkiego, z całych tych tekstów, tylko to, co pasuje do obrazu, jaki ktoś ma w głowie danej sytuacji. Jak zwykle patrzymy tylko na to, co my myślimy, nie analizujemy tego w sposób w kontekście Boga, objawienia Bożego, tylko w kontekście własnych tam pomysłów, własnych myśli. Teraz całkowicie praktycznie zapomina się o 7 listach do 7 kościołów, których Pan nasz Jezus Chrystus w bardzo ostrych słowach grozi karami za różne tam herezje, przestępstwa. Na przykład nawet mówi, że nienawidzi. Tak, mówi, że nienawidzi. Chodzi tam o sektę, która promowała jakiś tam seks ze wszystkimi i tym podobne zboczenie. A już te słowo nienawiść W oczach dzisiejszych modernistów nie wchodzi w rachubę, chociaż oni sami nienawidzą wszystkiego, co jest związane z Bogiem, z prawdą, z objawieniem, bo oni stworzyli całkiem nową Ewangelię, znaczy może nie nową, bo Karol Marx i Lenin to nie są nowe ideologie, ale po prostu całkiem inną od tej prawdziwej. I oni by chcieli, oni głoszą tylko miłość, tak? Sami nie praktykując. Sami praktykują hipokryzję, kłamstwo i nienawiść. I bezwzględność. I właśnie w tych 7 listach już można dostrzec kłamstwo, jakim operuje dzisiejszy Kościół modernistyczny, ten posoborowy. Kłamstwo polegające na tym, że oni nauczają, że praktycznie wszystkie grzechy, których nienawidził Pan nasz Jezus Chrystus, są dozwolone. Że to jest nieprawda, że to wszystko, że Ewangelia kłamie. Ale nie będziemy dzisiaj o tym mówili. Wróćmy do tych opisów do Apokalipsy, opisów tego, co się wydarzy. Ludzie wybierają z tego te najstraszniejsze momenty, gdzieś tam porównują do czegoś, do sytuacji, ale porównują w ten sposób, żeby im to pasowało do tej ich poukładanej całości. Bardzo często słyszy się tam, że na przykład, bo Franciszek teraz jest na topie, powiedzmy sobie, tak, że on tam jest antychrystem, to gdzieś tam znajdują jakieś fragmenty, które by pasowały. Osobiście uważam, że czy on jest antychrystem, czy nie, to nie ma żadnego znaczenia. On jest po prostu heretykiem. To jest komunista, mason, który na pewno nie prowadzi nikogo do zbawienia. I to, czy on jest tym antychrystem, czy nie, to nie ma żadnego znaczenia. Ale chodzi o to, że znajdują to, tak? Znajdują te fragmenty, pomijając całkowicie inne. Bo na przykład, jeżeli w Apokalipsie jest napisane o bestii, pierwszej bestii, która została śmiertelnie raniona, nikt tego nie interpretuje tak, jak powinno się interpretować. Pomyślcie, czy bestia śmiertelnie raniona nie przypomina wam czegoś?
Trzeba dostrzegać prawdę i tylko prawdę. Jeżeli ona byłaby nawet najgorsza, to trzeba ją przyjąć, a nie opierać się na kłamstwach. To samo dotyczy tych wszystkich dziwnych objawień dzisiejszych. Medjugorje, czy tam jeszcze tam tego było od groma po Soborze i Watykańskim II. I zwróćmy uwagę na pewną cechę tych objawień, że każde z nich powołuje się na inne fałszywe objawienia, tak? Każde z nich. Że to jest uzupełnienie tego, tamtego, a najlepiej już powoływać się na objawienia fatimskie, które były prawdziwe i później zaczęły narastać ilość objawień, które powołują się, że są uzupełnieniem objawień fatimskich. Same takie stwierdzenie od razu powinno doprowadzić do odrzucenia tych fałszywych objawień. Jak uzupełnienie? Za kogo ludzie mają Matkę Boga? Niepokalane serce nasze ukochane, że uważają, że przez tyle dni Maryja nie powiedziała wszystkiego, tylko normalnie jeszcze później co jakiś czas tam się gdzieś objawiała komuś i mówiła, a zwłaszcza w Medjugorje. I jeszcze dziękuję za to, co zrobili. Nie wiadomo, za co ona dziękuje, ale nikt w całej historii Kościoła nie słyszał, żeby niebo dziękowało ludziom. Nikt. Ostatnio Franciszek w wywiadzie tam, tym tekście dla New York Timesa mówił, że Bóg prosi. Im się w głowie poprzewracało. Modernistom się poprzewracało w głowie. Maryja dziękuje, Bóg ich prosi. Bogowie. Bogowie naszych czasów normalnie. Bergoglio i ci widzący nie wiadomo co z Medjugorje. I takich objawień jest od groma. Nawet jest takie, które już tam którąś tajemnicę fatimską, chyba czwartą, czy nie wiem, którąś tam już dostało. A trzecią to jeszcze raz została mu powtórzona, tej osobie. To chyba dziewczyna była już mniejsza o to, bo to już tego jest tyle, że to po prostu nie ma sensu. Pomyślcie. Myślenie ma przyszłość. Prawda, tylko prawda. Prosta analiza faktów wykazuje prawdę.
Jeżeli Bóg, jeżeli Pan nasz Jezus Chrystus powiedział, że nienawidzi, to nienawidzi. I to się nie zmieni do końca świata. To, że Sodoma i Gomora została zniszczona za wszystkie te zboczenia, to nikt tego nie zmieni. Bóg jest zawsze, zawsze taki sam. Dlaczego ludzie dostrzegają prawdę w jakichś dziwnych orędziach, objawieniach dzisiejszych? Oni myślą, że to jest prawda, a nie dostrzegają najprostszych prawd. Nie dostrzegają kłamstw, które teraz stały się Kościołem, który bezprawnie używa nazwy Kościoła katolickiego. Dlaczego? Można powiedzieć, że to zostało przepowiedziane, tak? Nie będą słyszeć, nie będą widzieć. Ale to nie zwalnia wiernych z myślenia. Dał nam wolną wolę. Dał nam wolność, tak? Taką upragnioną wolność naszą. Poznaliście zło i dobro, bądźcie wolni i wybierajcie. A więc ten wybór należy do nas. Bóg nas wspomaga, Duch Święty nas wspomaga, jeżeli Go nie zakopaliśmy, jeżeli nie odrzuciliśmy Go, bo nasze własne ja przerosło już wszystko. Pomyślcie, ile jest nawet taki prosty przykład. Ile jest rozwodów? Ile? I dlaczego? Wiecie dlaczego? Tak 80%, tak mi się wydaje przynajmniej, jest przez to, że każdy uważa, że ma rację. Każdy chce interpretować wszystko po swojemu. Kiedyś wydawało mi się to dziwne, głupie, znaczy może nie głupie, ale bardzo dziwne i zaborcze. To jak czytałem to jeszcze tam dużo, dużo lat temu, że Biblię, Pismo Święte powinno się czytać, jeżeli się już czyta, to powinno się czytać tylko z przypisami, objaśnieniami teologów katolickich. Katolickich, to chodzi o te trochę inne czasy, tak? I wydawało mi się, no to jak, no to przecież dlaczego nie? Dlaczego sam nie mogę? Wiecie dlaczego? Ja teraz na to jak patrzę, to wiem dlaczego. Po prostu każdy, który czyta, weźmy sobie 10 ludzi i każdemu damy przeczytać jeden fragment Ewangelii i każdy to inaczej zinterpretuje. I podejrzewam, że ani jeden nie będzie miał racji. Do końca.
Tak jesteśmy przepełnieni własną wielkością. Nie ma w nas nic pokory, nic ustępstwa. Jesteśmy po prostu wielcy. Modernizm nie narodził się z niczego. Oni te trony za tymi stołami, które wstawili do kościołów, na których siadają, nie stanęły tam o tak sobie. Po prostu tacy się staliśmy. Tacy są ludzie. Każdy chce być wielki. Ten kapłan zasiadający na tym tronie. Tyłem do Boga stojący przy tym stole. To jesteśmy my. To jesteśmy my, ludzie, pędzący do zagłady. I teraz można nawet jeszcze zobaczyć coś innego, bo to już nie jest, znaczy najważniejsze jest to, że najgorsze, że pędzimy do zagłady, do piekła, no, tracimy to zbawienie, ale my nawet przestaliśmy kontrolować to, co robimy. My pędzimy do zagłady fizycznej samych siebie, zagłady naszych dzieci. W tym obłędzie kłamstwa, w tym obłędzie marksistowskim, leninowskim, w tym komunistycznym obłędzie pędzimy do własnej śmierci fizycznej. To jest na pewno nie jest takie straszne jak pęd ku piekłu, odrzucenie zbawienia, ale to świadczy o tym, że odrzucając Boga, nie kontrolujemy całkowicie, co robimy. Nasz instynkt samozachowawczy nie istnieje. Popieramy coś, co nas zabija. Całe te wszystkie ideologie, gender, nie gender, tam nas zabija. To jest komunizm. Komunizm zabija miliony. Ale wróćmy do tego antychrysta. Szukamy, kto jest tym antychrystem, tak? Ale po co? Po co nam ta wiedza? Oczywiście, jeżeli widzimy, że ktoś mówi herezję, to trzeba to odrzucić. I tylko tyle. Czy ktoś jest antychrystem, czy nie, dla nas nie ma znaczenia, bo my na to wpływu nie mamy. Mamy się modlić, być pokornym, pokutować i walczyć ze złem. A czy walczymy z heretyckim człowiekiem zwanym papieżem, czy walczymy z antychrystem? Co za różnica?
Jeżeli chcemy, żebyśmy byli wybrani, żebyśmy przetrwali, niepotrzebne nam jest żadna pieczątka Boga. Takie brednie też już są. Pieczęć Boga to my musimy mieć w sercu, w duszy. A więc nawracajmy się, pokutujmy, żyjmy, śmiejmy się i błagajmy o wybaczenie. Bądźmy chrześcijanami, nie komunistami. Bo to, co teraz proponuje nam Kościół, to jest komunizm. Bądźmy wierni Bogu do końca. Niepokalane serce ukochane nas prowadzi. Tylko trzeba go słuchać, a nie robić z Maryi jakąś lalkę Barbie, jak na tych zdjęciach tam na tych portalach społecznościowych. I tysiące lajków. To jest po prostu śmieszne. Ale to jest taki śmiech przez łzy. Odrzucamy wszystko, co jest dla nas niewygodne. Szukamy jakiegoś antychrysta, a zwykłego kłamstwa nie potrafimy wyłapać, które słyszymy, nie wiem, tam co tydzień na kazaniach, czy w innych tam niby katolickich pismach widzimy. Nie, tego nie. A wiemy już, kto to jest antychryst. Wiemy, jak będzie wyglądała apokalipsa. Wiemy, na którym etapie ta apokalipsa jest. Ja podejrzewam, że co niektórzy to już mają tam dni odliczone, a co niektórzy nawet papier toaletowy każą kupywać, żeby przetrwać, co nie? Bo nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, że papier toaletowy to jest jedna z najważniejszych rzeczy, które trzeba kupić na czasy ostateczne. No przecież debilizm ludzki nie ma granic, jeżeli ktoś w to wierzy. Nie mówiąc już o innych tam kodach czy szyfrach do Boga, bo mi ktoś zwrócił uwagę, że to nie jest szyfr, tylko hasło do nieba normalnie. Na rozmowy. Tu ja Wisła. Musisz powiedzieć, za czym niebo do ciebie odpowie. Przecież i ludzie nawet wpłacają na to pieniądze. A nie wpłacają. Nie ma problemu. Jak mają je przepić, to nie wpłacą. Wszystko wiedzą, ale najprostszego kłamstwa nie potrafią wyłapać. No to gdzie jesteśmy? Pomyślcie, gdzie jesteśmy? W którym miejscu się znajdujecie? Trzeba się zatrzymać. W ciszy przemyśleć. W którym jestem miejscu?
Dlaczego ja słucham tych bredni? Słuchajcie, jesteście atakowani. Chodzi o modernistów, tych, którzy popierają, wspierają ten cały dzisiejszy twór posoborowy. Jesteście atakowani przez wszystkie lewackie ścierwa, ścieki, jakie mogą być, media, atakowani jako Kościół katolicki. Bo jesteście w strukturach mafijnych praktycznie. Oni ciągle od soboru walczą z pedofilią i tym podobnymi rzeczami i ciągle to istnieje i narasta. Tego oni z tym walczą. To będzie w tym, bo to nie jest Kościół katolicki. Franciszek tak walczy, że znowu kardynałów jakiś tam mianował, pisaliśmy o tym, którzy są zamieszani w to. Okłamują was na każdym kroku, a Polaków w szczególności, bo wystarczy sięgnąć do mediów tych zachodnich, tak? Tak ogólnie mówię, światowych. Tam dużo rzeczy, prawdy jest dużo więcej. U nas nie ma tego, bo u nas wystarczy, że powiesz coś nie tak, o ludzie, a jak już powiesz na Jana Pawła II, to już jesteś skończony. A w ogóle powiesz jedno słowo nie tak, a więc jesteś sedekiem, a według jesteś poza kościołem. Ja to 1000 razy będę powtarzał. Ja codziennie dziękuję Bogu za to, że jestem poza tym kościołem. Tym modernistycznym tworem, który nie ma nic wspólnego z kościołem katolickim. Że nie wspieram tego. I to jest... W Polsce to nie macie nic. Naprawdę nic. Nawet te niby tradycyjne bardziej media i tak nie mówią wam, nawet 1/5 wam nie mówią tego, co się dzieje na świecie. Co się dzieje naprawdę. Bo traktują Polaków jak idiotów, którym trzeba powiedzieć, Jan Paweł II powiedział tak i tak i oni polecą, co nie? Tylko nie wiem, czy te struktury zauważyły, że tylko 30 parę procent już ufa Kościołowi. I niedługo, ale im o to w sumie chodzi, bo zniszczenie tego korzenia katolickiego w Polsce wśród Polaków było bardzo ważne w tym globalistycznym planie ich. To zostało zrobione. Także nie zastanawiajcie się nad tym, znaczy możecie, to nie, można zawsze porównywać, tylko trzeba dostrzegać prawdę i eliminować kłamstwa wokół, tak blisko, a nie widzieć tam antychrystów już gdzieś daleko, już tacy wzrośli, a naokoło siebie nic nie dostrzegać. Bo ten podstawa antychrysta to jest od tych najdrobniejszych kłamstw, które wam przekazywane są i na tym jego rośnie siła. Gdzie najlepiej złamać Gdzie się wycina drzewo? Przy korzeniu. Także te najdrobniejsze kłamstwa, które są fundamentem jakby antychrysta, są na dole, wśród nas. I kolejna eliminacja tych kłamstw, pokazywanie prawdy, powoduje osłabienie całego tego. To jest jedyna droga walki. My nie rzucimy się od razu tam, nie wiem, na kogoś, kto tam jest tam antychrystem, bo to nic nie da. Bo ta sieć globalistyczna jest zbyt potężna. Eliminacja drobnych kłamstw. Wspieranie dobrych rzeczy. Potrzebna jest modlitwa. Modlitwa. I potrzebne jest wspieranie. Tak, to jest prawda. Tak, to jest kłamstwo. I piętnowanie tego. To osłabi fundamenty synagogi szatana. Amen.